Dzień dobry, witajcie moi kochani. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek z tego względu, że miniaturka i tytuł brzmi mega strasznie clickbaitowo, a jest to, słuchajcie, prawda. Mega fajny temat i mega fajny patent na kupowanie tanio samochodów. I choć brzmi to abstrakcyjnie dziwnie, abstrakcyjnie głupio i śmiesznie, to jest to naprawdę, słuchajcie, bardzo dobry, sprawdzony patent z dawnych lat, aczkolwiek teraz łatwo go można wykorzystać w teraźniejszej rzeczywistości, w teraźniejszym świecie, z tego względu, że żyjemy w świecie internetu, w świecie Facebooka, forum internetowych i tak naprawdę możecie tylko napisać i nie musicie z nikim kompletnie o tym rozmawiać. A o co dokładnie chodzi? Od jakiegoś czasu na Facebooku, na różnych forach internetowych, motoryzacyjnych, samochodowych pojawia się pewne ogłoszenie, które znacie w większości przypadków. Jeżeli jesteście na tych forach, jeżeli interesujesz się samochodami, jeżeli masz samochód marki BMW serii 7, szczególnie jakieś starsze, może to będzie 38, E65, jakim teraz tutaj jedziemy, czy Mercedes S-klasa W220, słuchajcie, to jest magiczny egzemplarz, magiczny model samochodu. Audi A8 akurat też się pojawia, aczkolwiek Audi A8 wydaje mi się najciężej będzie kupić, aczkolwiek nie jest to wykluczone. Chodzi po prostu o stare, ekskluzywne samochody i treść ogłoszenia, która brzmi, dajmy na to, Mercedes S-klasa W220. Kupię Mercedes W220, silnik V8, sprawne, jeżdżące z opłatami, jakiś tam podany adres, plus minus 100 km, dalej nie dojeżdżam. Lub kupię BMW 7 E65 z V8, 5000 zł, nie dojeżdżam, nie dopłacam ani grosza więcej, czy jak to tam te ogłoszenia brzmią. Na pewno wiecie dokładnie, o co chodzi. Jakieś taką treść tego ogłoszenia mogę wam gdzieś tutaj wkleić, bo od jakiegoś czasu jest mega wielka burza w internecie, na Facebooku, na forach o to. Wszyscy tam się burzą, że trzeba zablokować tego pana, że spamuje, że źle robi. Słuchajcie, nie można go zablokować, bo nie spamuje. On może tego jest więcej, może to nie jest jedna osoba, może to robi dużo więcej osób i słuchajcie, to jest mega fajny patent i wydaje mi się, że powinni to robić każdy, kto chce sobie handlować samochodami, bo to jest sprawdzony temat. Bardzo dobry, sprawdzony temat handlowy. Piszesz takie ogłoszenie, dajesz je na forum. Automatycznie to ogłoszenie robi taki boom. Wszyscy dookoła są tam tacy obrażeni, tacy źli. Od razu w komentarzach wyzywają go ile mogą. Od razu komentarze, że 5000 to pewnie za same koła, 5000 to pewnie za wymianę oleju w silniku, 5000 to pewnie za same żarówki ksenonowe. No słuchajcie, troszeczkę w tym jest prawdy z tego względu, że opony do tego samochodu będą kosztowały 5000 zł. Dajmy na to, nie wiem, pełen serwis lamp, żarówki, przetwornice nowe, gdybyś chciał założyć takiego Mercedesa S-klasy czy do BMW 7, będzie też w okolicy, cena serwisowa pewnie będzie w okolicy 5000 zł. I taka jest prawda, ale słuchajcie, uwierzcie mi, Da się kupować samochody w takich pieniądzach. I jeżeli na tym forum internetowym jest, nie wiem, 1000 użytkowników, 10 tysięcy użytkowników, czasami się zdarzy, że tam jest 50 tysięcy użytkowników. I niech tylko do niego oddzwoni, kurczę, no 0,5% ludzi, zależy ile tam jest uczestników na danym forum. 0,5% ludzi, z 1000 ludzi danego forum, 0,5% to jest 5 osób. Niech do niego zadzwoni 5 osób, a uwierzcie mi, że są tacy ludzie. Są ludzie, którzy się chcą pozbyć danego samochodu, chcą się pozbyć problemu. Nie chcą, żeby to gdzieś było widoczne, żeby ktoś o tym słyszał, chcą to zrobić po cichu, po prostu mają dość. Samochód stoi na podwórku. Tam jest w ogłoszeniu napisane, że samochód ma być sprawny, jeżdżący, aczkolwiek wydaje mi się, że jeżeli zadzwonisz i powiesz, jaki jest samochód, to jest szansa, że jeżeli ma V8, jeżeli ma katalizatory na miejscu, to jest szansa, że weźmie nawet taki, który nie do końca jest sprawny, nie do końca jeździ. Ale fakt faktem to, że napisał w ogłoszeniu, że samochód ma być jezdny z opłatami, ze wszystkim, no to też, choć brzmi abstrakcyjnie dziwnie i głupio, no to jest to prawda i takie samochody się znajdują. Jestem pewny, że kupuję takie samochody. Jestem tego święcie przekonany i pewny. Może nie kupuję ich po 100 sztuk miesięcznie, ale wystarczy, niech kupi jeden w tygodniu. Przez tyle forum, ile tam jest dookoła, czy to Volkswagen Phaeton, czy to jakiś Lexus, Lexusa za takie pieniądze raczej nie kupi. Ale nie wiem, w ilu tam jakichś forach internetowych to wypisuje. Niech sobie wypisuje w ilu chce. Niech z tego naprawdę kupi jedno auto w miesiącu, bez większej roboty, pracy przy samochodzie. Jeżeli ma jakąkolwiek pojęcie mechaniczne, coś posprząta, coś podrobi, jeżeli handluje samochodami, dokładnie wie, jak się to robi. Coś to tylko delikatnie, nic nie trzeba za bardzo szaleć. www, taki Mercedes kupiony za 5000, za chwileczkę www, sprzedam Mercedesa S-klasę S500, sprzedam BMW 4.4 V8, albo nawet niech będzie V12, bo może takie uda się kupić. 8900 zł. I tak, i tak jest w atrakcyjnej cenie. I tak, i tak ktoś zadzwoni, jeżeli zrobi ładne zdjęcia, przyjedzie, oglądnie. I nawet kiedy bym mu starkował z 8900 na 7, to i tak jest 2000 do przodu za nic nie robienie. I taka jest prawda, wśród ekskluzywnych starych samochodów typu właśnie siódemka, SK, bardzo dużo ludzi młodych kupuje sobie takie samochody, bo chce spełnić marzenie, bo te samochody są tanie. I na przykład złapie się na haczyk i sobie chapnie taką SK za 12 tysięcy, sobie nam, nie wiem, kupi E65 za dychę czy 9 tysięcy złotych, z czego okazuje się, że nie da się tym samochodem nawet wrócić do domu. Stoi to gdzieś tam pod blokiem na podwórku, gdziekolwiek, nie wiadomo co z tym zrobić, więc summa summarum mija miesiąc, drugi, trzeci, żeby nie wadziło, żeby nie robiło problemów, ponieważ naprawa tego samochodu jest mega bardzo droga, a daj mu to za 5 tysięcy, przy tego i tak nikt nie kupi. No i słuchajcie, da się. Na 100% jestem pewny, że bardzo dużo ludzi źle pisze, O tym kimś z tego ogłoszenia, o tej osobie z Facebooka, który zamiesza takie ogłoszenie, tak jak powiedziałem, może to być kilka osób, nie wiem, nie śledzę tych tematów aż tak bardzo, ale uważam, że jest to bardzo dobry temat na kupowanie samochodów i sobie sprawdźcie. Na jednym forum, może to być nawet Fiat Seicento. Kupię Fiata Seicento do 1000 zł, sprawny, jeżdżący z przeglądem i z ubezpieczeniem OC, czy tam jak tam piszą, z papierami, ze wszystkim. Sprawdźcie. Będzie bardzo dużo, trzeba się uzbroić w cierpliwość, ponieważ większość ludzi będzie źle pisała, będzie hejtowała i w ogóle wszyscy będą na nie, że to jest niemożliwe. Słuchajcie, jest to możliwe bez żadnego problemu. Dokładnie tak jest. To jest ta sama sytuacja, kiedy bardzo często zobaczycie za swoimi wycieraczkami na szybach tą karteczkę, kupię każdy samochód. Spalony, zniszczony, wrak jakikolwiek. No i taki karteczek już jest od x lat. Te karteczki są wkładane, chociaż już jest 2023 rok. I ktoś myśli, Boże święty, te karteczki, kto to do tych karteczek dzwoni? Słuchajcie, dzwonią. Dzwonią ludzie i to nawet bardzo dużo ludzi dzwoni, szczególnie ludzie starsi. Jeżeli coś się stanie samochodem, taką karteczkę ma, nawet jak wyrzuci, to ta karteczka wróci tam za tydzień z powrotem z tym numerem telefonu i to, słuchajcie, działa. Może tak jak powiedziałem, że nie działa to non-stop, że przemiał tych samochodów jest tak wielki, że nie wiadomo, co się z tym dzieje, ale na pewno działa i na 100% ludzie dzwonią w sprawie właśnie tej S220 V8 za 5000 zł lub tej siódemki E65 czy E38 za 5000 zł. Fakt faktem są to samochody naprawdę pewnie w bardzo ciężkim, sfatygowanym stanie, ale przy odrobinie chęci, przy odrobinie zdolności można te samochody jakkolwiek troszeczkę chociaż uruchomić i automatycznie cena tych samochodów wzrasta, a nawet gdy nie będą sprzedawane w całości, słuchajcie, to kupując taką eskę na części, gdzie tam będzie V8 pod maską, a nie daj Boże właśnie, będzie tam jeszcze katalizator na miejscu, w jakimkolwiek on nie byłby stanie. No to <laughs> słuchajcie, pieniądze odzyskane w momencie. No odzyskane w momencie i zarobione zawsze przeważnie drugie tyle. Jeżeli kupisz siódemkę, każdą siódemkę na przykład E65, którą kupisz, żeby miała w miarę jako takie wyposażenie, jak kupisz do dychy, do 10 tysięcy złotych, no to zawsze na części odrobisz tą kwotę bez najmniejszego problemu. Więc to ogłoszenie, treść tego ogłoszenia wcale nie jest głupia i chociaż tam wstajecie przed telefonami, przed komputerami na baczność, jesteście mega źli, że to jest spam, <laughs> że to się powinno usuwać, że to jest nienormalne, że gość sobie tylko robi z was jaja, to nie robi sobie z was jaj. Kupuje normalnie od was samochody. Potem wy na przykład od niego kupujecie felgi do danego modelu, potem wy na przykład kupujecie od niego części w kolor do danego modelu, potem wy kupujecie od niego na przykład silnik V8 do danego samochodu, waszego na przykład, którym się zniszczył. No różne sytuacje, wyjścia mogą być z tego, co on tam proponuje. Jeżeli kupi 3 siódemki, to z trzech na pewno jedną wyskłada. A myślę, że z trzech dwie wyskłada na 100% i będą w miarę w fajnym stanie.
I wtedy będzie można je sprzedać od 10-15 tysięcy wzwyż. Czasami uwierzcie mi, że są takie przypadki, takie strzały, że kupując taki samochód za 5 tysięcy można naprawdę dużo zrobić, z tego względu, że ludzie bardzo często nagle potrzebują gotówki. To jest taki lombard samochodowy. Po prostu potrzebujesz dziś. Ten nie ma, tamten nie ma, ten nie chce kupić, ten może kupi, ale kiedy indziej, ten by kupił, tylko że w sumie nie wie. A tutaj dzwonisz, sprawne, sprawne, dziękuję, proszę bardzo, 5000 zabrane. Jeżeli ktoś siedzi w temacie samochodu, dajmy na to BMW 7, Mercedesa S-klasy, czy jakiegokolwiek innego modelu, w którym siedzi i zna się na temacie, zna się dokładnie na danej marce i danym modelu, no to myślę, że kupuje taki samochód bez najmniejszego problemu przez telefon, wysyła potem lawetę, nawet sam nie musi jechać. Delikatnie ze zdjęć ocenia tylko stan techniczny, zdjęcia oczywiście, które wy wysyłacie osobiście, bez żadnego problemu, słuchajcie. Na tym polega handel samochodowy. Fakt faktem jest to troszeczkę handel śmieciami, ale u nas w Polsce ten handel śmieciami jest uskuteczniany odkąd ja pamiętam i on dalej działa, a szczególnie, szczególnie właśnie w samochodach typu BMW 7, Mercedes S-klasa, bo to są samochody, którymi ludzie spełniają sobie marzenia swoje. Po zakupie te marzenia oczywiście już się rozmywają i czar pryska, czyli wiemy, że straciliśmy kasę, ale spełnione marzenie musi zostać spełnione i potem ten pan cię uwalnia od tego twojego marzenia właśnie za te 5000 złotych. I to, że piszę, że kupię S-kę do 5 czy 7 do 5, to jest bardzo, ale to bardzo mądry sposób handlowy na kupowanie tanio samochodów. Tyczy się to każdej marki i każdego samochodu, tylko trzeba doprecyzować, dowartościować cenę do danego modelu. Bo jeżeli to będzie Opel Astra dwójka, to wiadomo, że napiszesz w ogłoszeniu, że kupisz do 800 zł, czy tam do 1000, to jest maks. I sprzedasz sobie taki samochód, jeżeli będzie jezdny w granicach 3000 zł, 2-3 tysiące złotych. I słuchajcie, to może śmiesznie brzmi, ale przy samochodzie zakupionym za 1000 zł, kiedy go sprzedasz za 3, to jest 300%, czyli zarobiłeś 200% na samochodzie. Rozumiecie? 300% to jest cała cena, z czego 200% z waszego samego zarobku. To jest abstrakcja, bo gdybyście kupili samochód za milion, zarobilibyście dwa, idąc tym tokiem myślenia. Tak więc kupując samochód za piątkę, taką ekskluzywną, starą limuzynę, żeby tylko nogi tam na ulicę nie wystawały, szczególnie w tej S-klasie, no to słuchajcie, sprzedając to za 10 tysięcy złotych masz dubla, czyli 5 tysięcy złotych. Jeżeli zrobisz to dwa razy w miesiącu, masz 10 tysięcy złotych. Jeżeli dwa telefony w miesiącu zadzwonią do twojej słuchawki, odbierzesz i się dogadasz, to jest między 5 a 10 tysięcy złotych. Nic nie robisz. Dajesz głupie ogłoszenie na Facebooku. Kupię za tyle i za tyle i proszę mi nie zawracać głowy. I to ogłoszenie jest bardzo fajnie napisane, bardzo mądrze, krótko, zwięźle i na temat.
I choć wy się bardzo denerwujecie, że ono tam jest i jest praktycznie niemożliwe do zrealizowania, no to to jest właśnie dobry sposób na zarabianie pieniędzy. Tak więc napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co o tym myślicie, bo to już ten temat krąży od bardzo dawna. Już bardzo dużo ludzi do mnie pisało, szczególnie właśnie z forum 7, z forum Mercedesa S-klasy, właśnie też tam na tym forum gdzieś tam jestem. Jak to jest, <laughs> czemu tak, żeby coś nagrać na temat tego, na temat tego ogłoszenia. I słuchajcie, każdy by chciał, żeby nagrać coś negatywnego, żeby zrobić z tego jakąś gównoburzę, nie wiadomo co, żeby to jakoś rozkręcić, ale to jest fajne. Właśnie o to chodzi, że to jest fajne, to jest dobre i nie ma w ogóle żadnego motywu do tego, żeby to hejtować, ani żadnego pomysłu, żeby to w jakiś sposób hejtować, <laughs> bo słuchajcie, ja uważam, że to jest mega fajny temat. Może to trochę jakoś dziwnie brzmi dla ludzi, którzy nie mieli nigdy nic z tym wspólnego, jakaś taka trochę abstrakcja. Dziwne, niedorzeczne, nieprawdziwe, niemożliwe, słuchajcie. <laughs> Fajne, prawdziwe, wykonalne w prawdziwej rzeczywistości i to działa. I co najlepsze, jeszcze muszą być opłaty i przegląd. <laughs> Czyli ogólnie zero wkładu finansowego w dany samochód, po czym sprzedajesz go. Nic nie musisz zrobić, no nie do wiary w ogóle. Pomysł sztos, naprawdę. Pomysł sztos, strzał w dziesiątkę. Piszcie koniecznie w komentarzu, co o tym myślicie, jak wam się podoba i jak ktoś ma jakąś fajną, ciekawą historię swoją, to napiszcie. Możecie do mnie napisać, mail jest podany w opisie, możecie do mnie napisać prywatnie, możemy tą historię opowiedzieć, bo takich historii jest mnóstwo, słuchajcie. Takich historii jest mnóstwo. Ja osobiście opowiadałem wam jedną z moich historii sprzed tam 10 lat, kiedy kupiłem Subaru Imprezę za, nie pamiętam ile ona wtedy kosztowała, 700 zł. 700 chyba złotych, 600-700 złotych. To był pierwszy samochód, który jak przyjechałem na miejsce, a kupowałem naprawdę wszystko, to był pierwszy samochód, który odmówiłem zakupu, nie chciałem tego samochodu, po prostu jak go zobaczyłem, to pomyślałem, że szkoda mi 700 złotych na ten samochód. Po czym finalnie sprzedany został za prawie 20 tysięcy złotych. Ładnie wyglądał, oczywiście było trochę pracy z nim, to była taka w ogóle inwencja twórcza moja, dużo zmian, czyli dużo inwestycji w samochód, ale i tak, i tak <laughs> zarobek był na tym samochodzie całkiem fajny, sprzedał się bardzo szybko. Mega fajna historia została dla mnie. Historia, którą opowiadam wiele razy, każdy się tą historią ciekawi. Subaru Impreza przeklejona z granatowego Outbacka na białego JDM-a, czyli podwyższone Subaru z Kanady. Impreza taka, to jeszcze w ogóle, Jezus, kombi w Subaru, jak się nazywa? Przypomnij mi szybko. Subaru w kombi. Wagon. Sportwagon? Wagon? No nieważne. To jedno z pierwszych Subaru, paskudnie brzydkie, podwyższone z Kanady, poszło w białe JDM do ziemi z wielką lotką, super wszystko. Ale słuchajcie, o tym Subaru już nie opowiadam. Da się to robić, jeżeli chcesz handlować samochodami, a wiem, że jest tutaj mnóstwo ludzi, którzy oglądają mój kanał, którzy właśnie poszli w ten temat, gdzieś tam wysłuchali to gdzieś przez przypadek, jak handlować samochodami i tak właśnie poszli w ten temat, w stronę Mercedesów, w stronę BMW, bo zawsze powtarzałem, że tymi samochodami się dobrze handluje. Z tego względu, że W samochodach typu, nie wiem, Opel, jakiś tam Corsa, czy Fiat Grande Punto, czy Renault Clio, czy jakieś takie samochody, które są normalne dla normalnego klienta. Tam będą przyjeżdżali ludzie, będą się dopatrywali, tam będą przyjeżdżały całe rodziny, 16 mechaników, 14 sąsiadów. Oni będą jeździli za samochód za 5000 złotych. Oni będą jeździli z tobą na serwis, na przeglądy, będą zaglądali w mysią dziurę, będą sprawdzali każdy pas, czy działa, czy jest wszystko w porządku. Będą doczepiali się do wszystkiego, pytania przez telefon będą tak trudne, że po prostu z nerwów nie będziesz chciał na nie odpowiadać. I to są normalne takie przyziemne samochody w granicy 5 do 15 tysięcy złotych. Tym się ciężko handluje. Naprawdę, nawet kiedy masz samochód takiego cukiereczka, to czasami odbierając telefon po prostu wychodzisz z futra, bo ci ludzie są po prostu, te pytania, może to nie jest wina ludzi, ale ludzie nauczyli się oglądając ten internet, ten TVN Turbo, czytając gazety, czytając te poradniki wszystkie internetowe, jak kupić samochód, żeby się nie naciąć. Zadają właśnie te wszystkie pytania, które gdzieś tam się ich nauczyli, spisali sobie na kartkę i to jest bardzo uciążliwe. A przy takich samochodach tych pytań, słuchajcie, nie ma. Z tego względu, że właśnie tymi starymi, ekskluzywnymi samochodami, szczególnie BMW, Audi, Mercedes i wszystko takie, co ktoś o tym kiedyś marzył i teraz może sobie spełniać te marzenia, tych pytań nie ma. Najczęściej te samochody kupują młodzi, napaleni ludzie. Przylatują w krótkich spodenkach z białą skarpetką podciągniętą, rozumiecie, pod same kolano, z kolegami we dwójkę lekko okolonymi na łyso i oni chcą ten samochód, już widzą, jak po osiedlu będą tym samochodem, rozumiesz, na czarnej szybie sobie z łokciem jeździć. Tylko fakt faktem nie dojeżdżają tym samochodem bardzo często do domu. Ale tak bywa, słuchajcie. To jest normalna, realna, prawdziwa rzeczywistość i to nie jest nic wymyślone. Po prostu tak jest. Tak więc słuchajcie, ja kończę. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co myślicie o tej formie handlowania i czy to, co wytłumaczyłem wam w tym filmie, ma choć troszeczkę racji, czy to jest kompletna bzdura. Jeżeli się podobało, łapeczka w górę, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.